Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Yy, przepraszam was z góry od razu za moje słabe mikro, ponieważ mam inne słuchawki na ten moment, tamte swoje lepsze zepsułem, a mikro pożyczyłem koledze, więc muszę do was mówić z takich zwykłych słuchawek. I dzisiaj Fortnite, nie typowo Fortnite, ponieważ moje gry na tym kanale, czyli C, gry typu C S G O i na przykład yy, tak, nie wiem co tam jeszcze miałem, Rainbow Six Siege, to są gry właśnie bardziej osób, które nienawidzą Fortnite, dlatego ten odcinek jest taki mocno ofensywny i trochę się o to martwię, że niektórym osobom to, osobom to się nie spodoba, no ale czemu nie spróbować. Dzisiaj chciałem pokazać wam kilka Fortnite'owych trików, które ogółem ja stosuję. Sami wybierzecie, czy są dobre, czy nie. I pozdrawiam z góry mojego przyjaciela o yy, jasnej karnacji ogółem. I nie zdradzam imienia ani nazwiska, ale powiem, że lubi pociągi, jak pięćdziesiąt procent ludzi pewnie. I teraz tak, już przechodząc do samej nagrywki, żeby ten film też nie był taki długi, yy, to robimy to, tak? Yy, na początek chcę wam pokazać trik, który stosuję do boksu, bo to jest też trochę dla osób, które może chciałyby zacząć z Fortnite'em, czy coś w tym desenie, tak? Więc tak mi się wydaje, że możemy w ten sposób spróbować. Więc tak, sytuacja jest prosta. Pewnie osoby, które nigdy Fortnite'a w życiu na oczy nie wiedziały, nawet nie będą wiedziały, o co chodzi i co się dzieje. Ale spoko, o to się nie martwcie. Spróbuję was właśnie pomóc wam. Patrzcie. Prosta sytuacja. Tutaj mamy przeciwnika. Przeciwnik jest w swoim boksie, więc nic mu nie możemy osobiście zrobić my. Eee, no edytuj się. Przeciwnik jest w swoim boksie, więc nic mu nie możemy zrobić, tak? Siedzi w swoim boksie, jest boksowany. Jaką rzecz ja robię? Pierwsza rzecz, którą ja robię podczas takich fightów, to jest postawienie tutaj ściany i postawienie tutaj podłogi. Pewnie zdziwicie się, czemu tak, w ogóle tego nie ma, nie? Czemu tak i w ogóle o co chodzi, nie? Co nie, o co chodzi, o co chodzi. Za chwilę wam wszystko wytłumaczę. Jeżeli podbijam, to przez to, że ja akurat trochę zwinny jestem, to ja robię tak i tak. I od razu odedytowuję, rozumiecie? I jak przeciwnik widzi coś takiego, że się otwiera, oddaję strzał, a w tej samej milisekundzie zamykam, oddaję strzał w to, otwieram, strzelam i zabijam. I ja tak często robię. Najpierw jeszcze stawiam daszek tutaj, zawsze. Czemu stawiam tutaj daszek i czemu stawia się tutaj daszek? Tak, po pierwsze, jak stawisz tutaj daszek i nie wiem, na przykład będziesz się z kimś strzelał, po pierwsze nie jesteś widoczny cały, widoczna jest tylko twoja głowa, przez co trudniej jest siebie trafić. A widzisz tyle samo, co byś widział bez tego daszku.
Więc to jest też na propsie. Ym, kolejna rzecz, jak koleś na przykład zniszczy ścianę, podmieni ci, zrobi, podmieni, od razu ci wyjdzie, to może szybko zrobić taki ruch. O, trochę się pomyliłem. Tak, koleś ci wychodzi, robisz tak. Oj, rozumiecie, odedytowałem od razu. Koleś ci wychodzi, robisz tak. I rozumiesz. I koleś jest zamknięty, wtedy robisz tak, robisz tak. Strzelasz, odedytowujesz, strzelasz i odedytowujesz i go za chwilę zabijasz. No i w ten sposób ogółem wygląda właśnie mój styl ten. Teraz wam dokończę, bo zeszłem znowu z tematu. Co, czemu to jest? Jeżeli koleś ogarnia i naprawdę ogarnia, jeszcze dodałem, że jak nie macie takiego szybkiego neta albo po prostu nie umiecie szybko edytować, tak, bo to się zdarzy, to po prostu też nie robicie takiego szybkiego ruchu, no bo to może po prostu normalnie w świecie nie wyjść. Aha, czas się skończył. Zagram jeszcze raz. I teraz pokażę wam właśnie ten sposób, jak to zrobić, gdy, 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 gdy nie umiecie tak szybko edytować, bo no to jest oczywiste, że wiele osób nie umie tak szybko edytować. Ja osobiście umiem, no ale to już trzeba mieć trochę czasu przegraną w tą grę. No i nie jestem na nikogo zły o to, bo jedni są lepsi w tym, drudzy w tym, wiadomo jak jest. Zresztą jak ktoś zaczyna, to jest aż niemożliwe, żeby umiał po prostu. Czyli robimy to samo. Tutaj robimy to, tutaj robimy to. I tak, jak ktoś ogarnia już tą grę, aha, miałem najpierw włożyć drugi styl. Jak nie umiecie tak szybko, po prostu otwieracie. Największym problemem, który robią wiele osób na wyższych rangach, jest, że po otwarciu od razu się strzela. I nigdy takiego czegoś nie róbcie, bo to jest po prostu, krótko mówiąc, rzecz tragedia. Po otwarciu musicie za każdym razem yy, postawić albo daszek. Ja na przykład stawiam daszek, bo no nie wiem czemu stawiam daszek, ale po prostu po otwarciu za każdym razem stawiam daszek, więc otwieram, stawiamy daszek, aha, wiem. Otwieram, stawiamy daszek. Chwilę, czy ja mogę tak zrobić, bo ja tak robiłem. Otwieram, stawiam daszek, a nie, to już mi się edytowuje. W kreatywnym tak się trochę nie da. No ale stawiam daszek, tak wszystko szybko robię. I teraz na przykład tutaj jak ktoś się zazwyczaj kampi za daszkiem, to strzelam go tak, robię tak, robię tak, odedytowuję tak, to jest strzał, strzał, odedytowuję, odedytowuję, odedytowuję i zabijam. Tak, tak to wygląda w mojej grze mniej więcej. Ym, też często jak ktoś się tam kampi, nie ma się do niego dostępu, można sobie zrobić po prostu taki ruch, to zrobić tak i strzelasz, odedytowujesz, robisz tak, tak. No, jak koleś jest w swoim boksie w daszku, to można z nim robić dosłownie to tylko się chce.
Ym... Drugą rzeczą dla osób, które nie umią też tak dobrze edytować i najczęściej używaną, zwaną mongralem, jest od razu stawianie po prostu podłogi. Nie podłogi, tylko schodów. Otwierasz, stawiasz schody, edytujesz do przodu i tutaj za chwilę zazwyczaj koleś siedzi. A jak siedzi po tej stronie, to edytowuj... Pokażę od początku, żeby nie było. Jak siedzi po prawej stronie, to robisz tak, robisz tak, robisz tak, zabijasz. Eee... Wait. Tak, dobra. A jak siedzi po stronie tutaj, chociaż zazwyczaj, nie wiem czemu, ale ludzie mają tak, że siedzą po tej stronie tutaj. Można z takim osobą w boksie można robić co się chce, tak naprawdę można robić tak, tutaj tak, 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 więc to jest naprawdę świetna zabawa z taką osobą. Otwiera się tak, robisz tak i tu masz typka, tak? No to to jest już oczywiste. Yy, teraz ostateczne pytanie, po co mi to jest? Jeżeli osoba ogarnia tą grę, jeżeli widzi, że jest zboksowana, to wtedy stawia tutaj tak podłogę. O tak właśnie. I wtedy, co z tego, że ty tutaj otworzysz, jak ona ma tutaj postawioną, czekaj, to ona tak ma. Ona ma tutaj postawioną podłogę i nic nie może zrobić. Osoba, która ogarnia grę już mocno, na wyższych rangach, robi tak, ucieka edycją. Czyli po prostu robi szybkie dwa edity, pokażę wam, jak to wygląda. Tak, tak. I normalnie, jak tutaj niczego nie ma, to pokażę, zaprezentuję wam. Yy, to się do niej dobija, trzyma, trzyma, robi tak, robi tak, tak, tutaj wybiega i tutaj się zaczyna budować. I zaczyna się budować i ma nad tobą H G i wtedy jest zazwyczaj już przegrana pozycja. Aczkolwiek jeżeli użyjemy mojego triku, proszę zobaczyć. Oj, wybudowałem się trochę za mocno tu. No dalej, cholera. Dobrze. I tutaj robimy tak. I tutaj robię tak. Czyli osoba jest zabudowana ze wszystkich stron, ale to jej zupełnie nic nie daje, bo jak yy, otwieram, ona ucieka, ucieka, ucieka i co? No i jest ściana. I w tym momencie, jak jest ściana, zazwyczaj, nie wiem też czemu tak jest, ale ludzie po prostu pod wpływem stresu i adrenaliny zawsze tak robią, że w dziewięćdziesięciu procentach wybiegają na prawo, wybudowują się na prawo, rozumiecie? I wybudowują się na tą prawą stronę. Więc jeżeli ja usłyszę dźwięk edytowania góry, a tutaj mam już postawione to, słyszę dźwięk edytowania góry, co robię? Biegnę tak, tutaj robię, tutaj go edytowuję, edycja, szybki strzał, odedytowuję, odedytowuję strzał, no i rozumiecie. I ogółem to tak to wszystko wygląda. I dzięki temu trikowi, jak ktoś chce uciekać rotacją, no nie ucieknie rotacją, co nie?
Więc y, to jest ogółem bardzo dobry trik i polecam każdemu, kto no nawet nie ogarnia tej gry troszkę, aczkolwiek ten drugi trik jest już dla osób ogarniających, ponieważ tylko ogarniający gracze to robią. Nie mam zielonego pojęcia czemu, no ale jakoś tak już jest, nie? Że tylko ogarniający gracze to robią. No w każdym razie koniec meczu, koniec nagrywki. Bardzo Wam szczerze mówiąc dziękuję, nawet nie wiem za co, ale wysłuchacie, za to, że wysłuchaliście i przetrwaliście w tej grze dla kidów. No i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Dajcie znać, czy też z Fortnite'a. Dzięki, siema.